Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Prasówka za tydzień 5-11 kwietnia, Anno Domini 2025. 5 kwietnia Finowie ogłosili, że planują zwiększenie budżetu obronnego do 3%, a ponadto zamierzają wypowiedzieć konwencję o zakazie stosowania min przeciwpiechotnych. Biorąc pod uwagę to, jak traktują swoją obronność Finowie, to ich zapowiedzi są prawie tak samo dobre jak realizacja, w przeciwieństwie do nas. I tutaj też na marginesie warto zobaczyć, niech Państwo sobie zobaczą nawet na Wikipedii, jak wyglądają zdolności fińskich sił zbrojnych, zwłaszcza lądowych, jak wyglądają naszych, jak wygląda ich lotnictwo, jak wojska lądowe, jak marynarka. Proszę to porównać z liczbami bezwzględnymi i względnymi, jakie oni wydają na obronność, jakie i my. I rzeczywiście my mamy tą dużą lukę sprzętową za ostatnie ćwierćwiecze właściwie. Natomiast oni pieniądze wydają zdecydowanie lepiej i to po prostu widać. Turcy zbudowali tankowiec powietrzny, który dokonał udanego tankowania samolotu wielozadaniowego F-35. Turcy na dzień dzisiejszy mają 7 takich samolotów. Szef BBN, generał rezerwy Łukowski, stwierdził, że otrzymał zapewnienie od doradcy do spraw bezpieczeństwa prezydenta Stanów Zjednoczonych, że obecność Stanów Zjednoczonych w Europie Środkowej i Wschodniej nie podlega absolutnie żadnej dyskusji, a oni nie będą ulegali żadnej presji ze strony Rosjan. Jak już o tym mówiliśmy, cóż, nie muszą ulegać presji, jeśli sami podjęli decyzję, bo zaledwie 3 dni później, 8 kwietnia, pojawiły się informacje o wycofywaniu z naszego rejonu 10 tysięcy żołnierzy na 18 tysięcy żołnierzy. Jacy są. Czy to będzie zrealizowane, nie wiadomo. Na pewno wiadomo, że polski rząd, jeżeli chce być odpowiedzialny i poważny, powinien mieć jakiś plan na sytuację, w której Amerykanie się wycofają z naszego rejonu świata. 6 kwietnia opublikowano zdjęcia kolejnego prototypu chińskiego samolotu nowej generacji J-50, który jest mniejszy od J-36, a jest to samolot szóstej generacji. Co to oznacza szósta generacja, to jeszcze za bardzo nikt nie wie. To gadanie o tych generacjach jest troszeczkę przereklamowane. Do tego, jak dodamy oszustwa, zwłaszcza chińskie, w zakresie tego, jakie mają zdolności, ale te oszustwa są coraz mniejsze w stosunku do rzeczywistości, w związku z czym, cóż, z pewnością Chińczycy mają dwa prototypy czegoś, co ma być szóstą generacją. Amerykanie podpisali kontrakt na budowę takiego prototypu. Mali, Burkina Faso i Niger, to jest sojusz państw Sahelu, odwołały swoich ambasadorów z Algierii w reakcji na zestrzelenie przez siły zbrojne Algierii bezpilotowca, czy właściwie drona, bo wszystkie drony mają pilotów, Na dzień dzisiejszy, tak, bo są takie, które mają latać po zaprogramowanym torze lotu, ewentualnie są sterowane przez automatycznego pilota, ale większość typowych bezpilotowców ma pilota. Bezpilotowców ma pilota. I to jest pokaz tego, jak można na poważnie traktować swoją obronność. Samolot ten bez pilota na pokładzie wleciał 2 km w teren, zanim został zestrzelony. Proszę sobie przypomnieć, jak wyglądały różne nasze sytuacje z różnymi obiektami, które wlatywały na teren Rzeczpospolitej w naszą przestrzeń powietrzną. 7 kwietnia zawarto umowę między koreańską firmą a HSW na dostawę 87 powerpacków do armatohaubic Krab. 87 silników ze skrzyniami biegów ma nas kosztować 280 milionów dolarów, czyli miliard złotych za 87 silników ze skrzyniami biegów. To jest koszt tego, że zniszczyliśmy PZL Wola i ja wiem, że ona miała gorsze silniki, natomiast po pierwsze je miała, po drugie mogła je rozwijać, a teraz mamy tam kolejne osiedle mieszkaniowe. Tak na marginesie tych osiedli wszędzie jest coraz więcej, po Toruniu to strasznie widać, po innych miastach też, a ilość mieszkańców w Polsce nie drgnęła od 40 lat. Ja trochę tego nie rozumiem. Tak, wiem, że w latach 80. był niedobór mieszkań, ale ilość mieszkań, które wybudowano przez te 40 lat, jest niesamowita. W ramach twierdzeń rządu, że Europejski Mechanizm Obronny nie jest sposobem na pozbywanie się niepodległości, jak donosi Defense 24, mechanizm europejski obronny ma działać jako wyłączna agencja zamówień publicznych w określonych obszarach, jako planista, fundator i potencjalny właściciel np. satelitów. Niemiecki Rheinmetall ogłosił zakup spółki, dzięki której będzie miał dostęp do produkcji nitrocelulozy, która to według niektórych już w ogóle nie ma znaczenia wojskowego. Natomiast dzięki temu Rheinmetall uzyska czy odzyska kontrolę nad półproduktami niezbędnymi do produkcji amunicji artyleryjskiej. Państwo żydowskie Izrael przyznało się do tego, że jej żołnierze zastrzelili 15 nieuzbrojonych pracowników służb medycznych. Ciała ich wraz z pojazdami, w których zostali zabici, zakopał buldożer, oczywiście zgodnie z procedurą, tutaj cytuję, po to, by uchronić ciała przed dzikimi zwierzętami. Jest to kolejne działanie takie sił zbrojnych obronnych rzekomo, tak im bardziej ktoś ma Ministerstwo Obronne, a nie wojny, tym bardziej robi wojny napastnicze, tak uczy ostatnie 150 lat. W każdym razie w poniedziałek rano ostatnio też Żydzi zaatakowali namiot dziennikarzy obok szpitala, zabijając dwóch reporterów. W innych atakach tego dnia zginęło 11 osób. Od rozpoczęcia ponownych ataków w strefie Gazy zginęło już 1500 osób, a zabijanie ratowników medycznych wolontariuszy, rozjemców. To jest typowe działanie tego państwa niestety przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Reuters donosi, że rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Iranem za pośrednictwem Omanu miały się odbyć w ubiegły weekend. Wydaje się, że nic konkretnego tu nie osiągnięto, a pobrzękiwanie szabelką naszego hegemona jest coraz większe. Nowa Zelandia zwiększa budżet obronny swój dwukrotnie do 2 PKB, żeby wyciągnąć siły zbrojne tego państwa z głębokiego kryzysu. Tajwan planuje ćwiczenia wojskowe z zmobilizowaniem 20 tysięcy żołnierzy rezerwy. Ćwiczenia mają potrwać 10 dni ze strzelaniem z ostrą amunicją. Proporcjonalnie to tak jakbyśmy na jakieś polskie ćwiczenia, na przykład Anakondę czy Dragona, zmobilizowali 31 tysięcy rezerwistów, żeby służyli w pododdziałach w ramach ćwiczeń. Takich rzeczy się nie robi. Te ćwiczenia są zrobione z Frankensteinów, z żołnierzy zawodowych. To jest takie udawanie przed hegemonem, który już dawno rozpoznał naszą grę, w związku z czym oszukujemy tylko samych siebie, bo nawet społeczeństwo w tej kwestii już coraz trudniej okłamać. Prezydent Orban nakazał przygotowanie swoim służbom specjalnym ewakuacji prezydenta Republiki Serbskiej, to ta część składowa Bośni i Hercegowiny w przeciwieństwie do państwa serbskiego. Plan przewidywał wywiezienie go przez Chorwację. O wszystkim dowiedzieli się Amerykanie, którzy udaremnili zamiary węgierskie. Chodziło o to, żeby uchronić go przed aresztowaniem. No, operacja nie doszło do skutku, natomiast tego typu działania, na tego typu działania pozwalają sobie Węgry. Ciekaw jestem, czy nam w stosunku do krajów sąsiednich w ogóle przychodzi do głowy, żeby rozważać takie plany ewentualnościowe, żeby wesprzeć jakoś przyjaznego nam prezydenta w jakimś państwie, które jest w naszej okolicy. 8 kwietnia Austria zawiesza prawo łączenia rodzin migranckich, co najmniej na rok. Niemcy z kolei zawieszają przyjmowanie uchodźców ONZ. Zobaczymy, na ile to wystarczy. Zresztą pytanie jest, czy nie jest dla nich już za późno. Korea Południowa przedstawiła ofertę w programie zakupu okrętów podwodnych dla Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej Polskiej w programie Orka i składa się na nią wypożyczenie okrętu podwodnego do szkolenia na czas potrzebny do przyjęcia pierwszego okrętu na naszą służbę. Pierwszy okręt ma być w ciągu 6 lat od podpisania umowy, realizacja całej umowy w ciągu 8,5 roku. W ramach Orki ma być od 2 do 4 okrętów podwodnych. I o ile 7-8 lat temu mówiliśmy, że należy inwestować we flotę, bo inwestycje we floty mają to do siebie, jak zresztą widać po tej informacji prasowej, że wyniki widzimy praktycznie po dekadzie, o tyle na dzień dzisiejszy w 2025 roku Jedyny powód, który istnieje, żebyśmy mieli flotę w praktyce, to jest zapewnienie sobie używania cieśnin duńskich, jakkolwiek to dziwnie brzmi, ale nie jest to najważniejszy z naszych problemów. Pieniądze, które trzeba wydać na to, żeby odtworzyć polską marynarkę wojenną, niestety nie są pieniędzmi, które mamy, w związku z czym, ponieważ musimy ciąć po skrzydłach wydatki, wydaje nam się Fundacja Ad Arma na podstawie pobieżnej analizy, bo przecież nie mamy dostępu do rzeczywistych dokumentów, że niestety, ale marynarka wojenna powinna w najbliższej dekadzie odejść w odstawkę, bo tak jak inwestowanie we flotę w latach 30. się okazało błędem, tak teraz też inwestowanie we flotę będzie błędem. Powinniśmy zainwestować więcej zdolności lądowych i powietrznych. Powietrznych nie znaczy konwencjonalnie powietrznych, niekoniecznie w każdym razie. Prezydent Trump zapowiedział budżet obronny na 26 rok zwiększony do 1 biliona dolarów z 850 miliardów dolarów, natomiast to nie znaczy, że będzie więcej pieniędzy wydawanych na wschodnią flankę. Na wschodnią flankę mają być cięte koszty o 20 do 25% w ramach wojsk lądowych, a ile to będzie oznaczało dla wschodniej flanki, prawdopodobnie może oznaczać jeszcze więcej. 9 kwietnia bydgoski Nitrochem podpisał umowę z Amerykanami na sprzedaż 18 tysięcy ton trotylu za ponad miliard złotych. I teraz pytanie, sprzedajemy nadwyżkę, którą bydgoska fabryka była wyprodukować, czy też jednak sprzedajemy, bo nie jesteśmy w stanie wykorzystać tego w ramach produkcji amunicji w Polsce, a jak wiemy, amunicji w Polsce jak na lekarstwo. Japoński minister obrony narodowej ogłosił, że Japonia jest zainteresowana dołączeniem do natowskiego dowództwa odpowiedzialnego za wsparcie Ukrainy. Należy to odbierać jako reakcję na intensywne zbrojenia, szczególnie morskich Chin i ich bliskie relacje z Rosją. Należy też pamiętać przede wszystkim o tym, że Rosja i Cesarstwo Japonii są w stanie wojny. To są państwa, które nie podpisały traktatu pokojowego, mają spór terytorialny, który nie jest rozwiązany. Ujawniono zdjęcie japońskiego okrętu eksperymentalnego z szynowym działem magnetycznym. Japończycy pracują nad takim uzbrojeniem w celu uzyskania zdolności do przechwytywania pocisków hipersonicznych. Podobno są zainteresowani międzynarodową kooperacją w tej sprawie. Wojna celna USA kontra reszta świata rozwija się w najlepsze. Jeśli pan Trump nie zapewni nam rewitalizacji Stanów Zjednoczonych, to na pewno zapewnia nam rozrywkę. I nie jestem wśród tych, którzy uważają, że on ma jakiś genialny plan. Wydaje mi się, że jest to działanie zbyt radykalne, zbyt hazardowe człowieka, który Ryzykuje całym państwem swoim, a nie tylko własnym prywatnym biznesem, bo ten idzie mu całkiem nieźle. Chiny Ludowe podniosły cła na towary amerykańskie do 84%, USA na chińskie do 104%, USA w odpowiedzi podniosły cła dla Chin do poziomu 145%. Chiny odpowiadają na to rozmowami na temat gospodarczego oporu przeciwko Stanom Zjednoczonym z Koreą Południową i Japonią. Ja bym na miejscu Amerykanów zadrżał. Unia Europejska przy sprzeciwie Węgier nałożyła cła na import ze Stanów Zjednoczonych w zależności od towarów od 10 do 25%. Prezydent Trump zawiesił cła zaraz kilka dni po tym, jak je ogłosił, w stosunku do większości państw, z wyjątkiem Chin. Chiny natomiast wprowadziły cła na towary z Ameryki w wysokości 125% i zaproponowały wspólne działania z Europy przeciwko Stanom Zjednoczonym w zakresie całej ich wojny handlowej. Co jest ciekawe, to Amerykanie nie wyłączyli z ceł z terytorium Chin na takie towary jak smartfony, komputery, półprzewodniki, tego typu rzeczy. W związku z czym na dłuższą metę jest pytanie, kto wytrzyma tą wojnę dłużej i wydaje się, że Ameryka nie ma tutaj tak mocnej pozycji, jakby chcieli. A na pewno podważyli zaufanie właściwie u wszystkich sojuszników, jakich mieli. To, tak jak już mówiliśmy, prezydent Trump osiągnął ze skutecznością 100-procentową. Starają się na tyle Amerykanie właśnie, że jeszcze moment i któryś z krajów, który jest im potrzebny, rozważy reset stosunków z Chinami. 10 kwietnia podpisano umowę pomiędzy Amerykanami a polskim WZ-em w Poznaniu na transfer technologii. Tada! Możemy się cieszyć. Do obsługi technicznej wozów zabezpieczenia technicznego M88. Tak, proszę Państwa, mamy teraz sukces. Amerykanie dali nam transfer technologii do tego, żeby obsługiwać wozy, które u nich kupiliśmy. To jest skala rozpaczy w zakresie przemysłu ciężkiego zbrojeniowego, do jakiego doprowadziła trzecia RP. Szwedzki minister obrony zapowiedział, że część zakupów, jakie zamierza zrobić dla Ukrainy Szwecja, będzie zrobiona w grupie WB w Polsce na drony ich produkcji. Fajnie, dzięki temu będą mieli większe zdolności produkcyjne, a my akurat nie będziemy musieli na to nic wydać. Holendrzy przeprowadzili ćwiczenia integrujące zdolności samolotów F-35 z automatycznymi systemami dowodzenia wojsk lądowych w Holandii, w tym też ich wyrzutni rakietowych. Samoloty wykryły cele, przekazały informacje wojskom lądowym, które mogły dokonać symulacją uderzenia rakietowego. To się nazywa działania połączone. U nas działania połączone to jest coś, o czym można się uczyć na uczelniach wojskowych, natomiast w praktyce ćwiczy się nadzwyczaj, nadzwyczaj rzadko.
Oficerowie dowodzący siłami amerykańskimi w Korei Południowej ostrzegają przed sugerowaną przez prezydenta Stanów Zjednoczonych redukcją kontyngentu amerykańskiego w Korei Południowej. Z kolei generał Cavoli, który był przesłuchiwany co do obecności sił amerykańskich w Europie, wyraził analogiczne zdanie na temat sił amerykańskich w Europie, że nie należy ich zmniejszać. Gdzieś zmniejszyć będą musieli. Pytanie do Państwa, gdzie zmniejszą? Korpus Piechoty Morskiej wprowadza na uzbrojenie ręczne systemy przeciwdronowe, które mają mieć rażenie kinetyczne i niekinetyczne, co jest o tyle ciekawe, że według amerykańskiej nomenklatury rażenie w ramach walki radioelektronicznej uznawane jest przez Amerykanów jako rażenie kinetyczne. Tak, także zobaczymy w praktyce, czy na drony z drucikiem też to będzie działało ze światłowodem. W ramach walki z kartelami US Navy skierowała do służby w Zatoce Meksykańskiej, którą od miesiąca czy dwóch Amerykanie nazywają trochę inaczej, dwa niszczyciele. Nie wiem, czy dwa niszczyciele, czy w ogóle niszczyciele to jest rodzaj okrętów wojennych, które powinny być wysyłane do walki z kartelami narkotykowymi. Być może to już jest ten poziom zaawansowania przeciwnika, że tak należy zrobić. 11 kwietnia. Czechy przekazały Ukrainie ostatnie ze swoich czołgów T-72, czy to w służbie wojskowej, czy to w zapasach w różnych firmach. W zamian za 86 czołgów konstrukcji czy projektu sowieckiego, po konstrukcji to raczej w większości czeskiej, czechosłowackiej jeszcze. Czesi otrzymali 15 czołgów Leopard 2A4 w słabym stanie technicznym i obietnicę 27 kolejnych do końca 2026 roku. Radom osiągnął straty na rynku amerykańskim. Ma to wynikać z działalności kierownictwa firmy, które z własnej inicjatywy zmieniło warunki umowy z amerykańską stroną na takie, że mogą Amerykanie płacić nam po czasie za towar, który już im jest dostarczony. Dla mnie subiektywnie, prywatnie jest to o tyle ciekawe, że w 2016 roku rozmawiałem oczywiście nieformalnie jeszcze na początku, potem nic dalej nie było, w związku z czym tylko nieformalnie z przedstawicielami PGZ-u na temat poprowadzenia ewentualnie filii fabryki broni na terenie Teksasu i po zapoznaniu się przeze mnie osobiście z ofertą, jak oni to planują zrobić, czym miałbym tam kierować, podziękowałem im serdecznie, bo uznałem, że nie ma to szansy powodzenia.
Dalej, Korea Południowa zaoferowała Amerykanom budowę 5 okrętów wielkości niszczyciela rakietowego rocznie w celu wsparcia niedomagającego przemysłu stoczniowego Stanów Zjednoczonych. Zdolności produkcyjne Chin Ludowych w tym zakresie są 200 razy większe niż amerykańskie. Niech to wsiąknie w Państwa umysły. Amerykanie mają 200 razy mniejsze zdolności przemysłowe niż Chiny. Amerykanie są potęgą przede wszystkim militarną na morzu, nie na lądzie. Floty mają jednorazowego użytku, a zdolności produkcji dla wojsk lądowych też gwałtownie ograniczyli przez ostatnie 30 lat. Jest bardzo ciekawe, jak Amerykanie planują potencjalny konflikt z near peer, jak oni to mówią, czyli z przeciwnikiem bliskim równorzędnemu, bez własnych ciężkich zdolności przemysłowych. Minister niemiecki obrony stwierdził, że nie chce wprowadzać poboru, jedynie zwiększać atrakcyjność służby dla ochotników, w związku z czym pomysł jak w Polsce, a my byliśmy pierwsi. Atrakcyjność i wyrzucanie pieniędzy nie równa się zwiększeniu zdolności, czego nie wiedzą nie tylko w Warszawie, ale również w Berlinie. Według źródeł amerykańskich sprzęt niemiecki dostarczony na Ukrainę, czy czołgi 2A4 i haubice 2000 są źle oceniane przez użytkowników. Głównym problemem jest przywracanie zdolności bojowej. Wielu się z nas śmiało, jak mówiliśmy, że powerpacki to się wymienia w godzinę w niemieckim sprzęcie, na hali przemysłowej, a nie w błocie przyfrontowym. Wielu nie wierzyło. Tak, niestety taka jest prawda, że znacząca część sprzętu, zaawansowanego sprzętu ciężkiego państw NATO jest robiona jak na defiladę. Bardzo ciężko jest przywrócić gotowość. Te pojazdy wymagają wysokiej kultury obsługi, wysokich kwalifikacji obsługi, wysokiego poziomu profesjonalizmu, zabezpieczenia technicznego. Nie da się ich przysłowiowym młotkiem naprawić. I to jest na wojnie pełnoskalowej minus, który coraz bardziej widać. Wojna rosyjsko-ukraińska niewiele się zmienia. Można tutaj powiedzieć, że tak mają miejsce kontrataki ukraińskie, ale niewiele zmieniają i co tydzień Rosjanie zdobywają kilka jakichś miejscowości. W związku z czym niewiele tu się zmienia, ale pytanie pozostaje, jak długo Ukraińcy wytrzymają, zwłaszcza że nadal nie chcą przywrócić poboru normalnie, tak jak to się robi zgodnie ze sztuką od tysięcy lat, od 18 roku życia. Zgodnie z prawem ukraińskim mamy około 108 tysięcy żołnierzy, w tym 14 tysięcy oficerów, którzy właściwie powinni być zwolnieni zgodnie z ustawą obowiązującą na terenie Ukrainy, natomiast to ich zwolnienie jest zablokowane przez Sztab Generalny Ukrainy, nie dziwię się, natomiast bez zmiany prawa. To oznacza, że 108 tysięcy ludzi, w tym 14 tysięcy oficerów, jest zatrzymywanych niezgodnie z prawem w siłach zbrojnych. Błędnie zrobili prawo, które akceptowało zasadę, że po bodajże 2-3 latach, czy może 3,5, nie pamiętam w tej chwili, służby wojskowej na wojnie żołnierze mają prawo do demobilizacji. Nie przewidzieli Ukraińcy długości wojny i teraz mają problem, no bo ci ludzie są z pewnością zdemoralizowani, bo walczyli pewnie odliczając czas do momentu, kiedy rzeczywiście będą zdemobilizowani, a ze względu na to, że nie chcą Ukraińcy przywrócić pełnego poboru, no mają z tym kłopot, w związku z czym tu pytanie do nas, tak? Oni mają pobór, tylko niepełny i dziwny, a mimo tego mają tak olbrzymie kłopoty kadrowe, że łamią własne prawo i jak my mielibyśmy prowadzić jakąkolwiek wojnę, tych zdolności po prostu nie mamy. Według szacunków amerykańskich Rosjanie stracili na Ukrainie 3000 czołgów, 9000 pojazdów opancerzonych, 13 tysięcy systemów artyleryjskich oraz 400 przeciwlotniczych w roku 2024. Myślę, że jest to liczba zawyżona, to może obezwładnione pojazdy, a nie stracone, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli ktoś ponosi takie straty i nadal ma zdolności, to możemy się z niego nabijać, ale on ma nadal zdolności. W tym roku Amerykanie szacują, że ich przemysł zbrojeniowy dostarczy 1500 czołgów, 3000 pojazdów opancerzonych i na przykład 200 pojazdów pocisków Iskander. Amerykanie w tym roku zamierzają wyprodukować 135 czołgów i to nie na surowym korzeniu, że tak powiem, tylko przez głęboką modernizację i, jak oni to mówią, przywracanie przebiegu zero. Sędziowie ukraińscy oskarżeni o korupcję znaleźli furtkę, żeby uciec od odpowiedzialności, wstępują do wojska. Z jednej strony to jest coś mówi nam o więzieniach ukraińskich, a z drugiej strony mówi o wadliwości systemu, bo ci ludzie powinni być najpierw skazani, a potem dopiero pójść ewentualnie do wojska. Rosjanie zwiększają produkcję BMP-3 do 500 egzemplarzy rocznie, 500 egzemplarzy rocznie przeciwko 111 egzemplarzom w 4 lata w BWP-ach. No, niech sobie Państwo przemyślą to, jakie mamy zdolności i czy to powinien być problem MON-u, czy niestety w tej chwili przede wszystkim problem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dziękuję za wsparcie, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do naszego sklepu. W tym tygodniu pojawią się koszule, które będzie można kupić z logiem fundacji. Także dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za liczny odzew w zakupach, w darowiznach. Dzięki temu jesteśmy w stanie działać, pracować nad kolejnymi projektami praw, przepisów, ustaw, projektami, a oprócz projektów też nad kolejnymi analizami. Nasze sukcesy są Państwa sukcesami. Dziękuję i pozdrawiam.